W oddziale kardiologii Szpitala imienia Mikołaja Kopernika w Łodzi, kierowanym przez pana profesora Grzegorza Piotrowskiego, zostały przeprowadzone zabiegi ablacji zaburzeń rytmu przy użyciu nowej technologii elektroporacji. Elektroporacja wykorzystuje unikalne, nietermiczne źródło energii, które dodatkowo jest wysoko wybiórcze dla tkanek serca. Ma to wymierne korzyści dla pacjentów przy zachowaniu tak samo wysokiej skuteczności. Zabiegi przeprowadza się w sposób bardziej bezpieczny, z mniejszym ryzykiem uszkodzenia tkanek sąsiadujących, mniejszymi konsekwencjami tego wczesnego okresu pozabiegowego, a dodatkowo zabieg jest zupełnie bezbolesny, ponieważ przeprowadzany jest w znieczuleniu ogólnym. Metoda ta może być zastosowana u dużej części pacjentów z napadową formą migotania przedsionków i będzie rutynowo stosowana w oddziale.
Przód, bo tutaj ten przód będzie
Cieszę się, że w pracowni elektrofizjologii Szpitala im. Mikołaja Kopernika w Łodzi możemy zaoferować pacjentom nową technikę leczenia migotania przedsionków. W ten sposób poszerzyliśmy jeszcze spektrum zabiegów wykonywanych w naszej placówce i możemy leczyć pacjentów coraz bardziej skutecznie, wykonując coraz bardziej złożone procedury. Zabieg elektroporacji jest refundowany w pełni przez Narodowy Fundusz Zdrowia.